Dzisiaj w moim przepisie będzie greckie ciasto, które nazywa się rewani. Teraz podam Wam składniki. Woda, cukier, kasza manna gruba, mąka, jajka, gęsty jogurt naturalny grecki, pomarańcza, proszek do pieczenia, wanilia i olej roślinny. Moja woda z cukrem już jest ugotowana. Odstawiamy na bok i dajemy sok z pomarańczy i wanilię. Jajka mam już ubite z cukrem. Dajemy nasz olej. Mieszamy. Dajemy nasz jogurt. Już jest ładnie rozmieszany. Naszą kaszę manną. Mąkę, w której jest proszek do pieczenia i wanilia. Na końcu dajemy startą skórkę z pomarańczy. Nasze ciasto dajemy na blaszkę, która jest obsmarowana masłem. Nasze ciasto jest już gotowe i zaraz je przykryję woreczkiem mewranowym. I zostawiamy na pół godziny. Na nasze ciasto damy mewrani. Zostawiamy je na pół godziny w temperaturze pokojowej. Moje ciasto jest gotowe. Przed chwilą wyciągłam z piekarnika. Czyli dajemy gorące ciasto i polewamy zimnym syropem. Moje rewani już jest gotowe. Jak widać, wypiło wszystki nasz syrop. Czekamy, aż ostygnie. Dajemy do lodówki. I co jeszcze można powiedzieć? Że do rewani bardzo pasuje gałka lodu waniliowego, którą dać można albo na rewani, albo obok. Myślę, że mój przepis Wam się spodoba. Spróbujecie. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Ja.